To dziwne zdjęcie zostało zrobione przez Kathy Owen, pochodzącej z Silver City w Kalifornii. Wyraźnie widać na nim upiorną głowę psa wyglądającego przez okno. Oczy, nos i pysk tego psa są bardzo widoczne. Wygląda, jakby miał długie uszy, a jego głowa pokryta jest jasnym, gęstym futrem. Podczas gdy wielu twierdzi, że głowa ta musi należeć do psa widma, to inni pozostają nieco bardziej sceptyczni, mówiąc, że może to być po prostu prawdziwy pies, który patrzy przez bardzo brudne okno, jednak jego głowa nie wydaje się być połączona z ciałem i swoim wyglądem jak najbardziej przypomina ducha, chociaż trudno znaleźć więcej informacji na temat tego zdjęcia, dlatego trudno jest jednoznacznie stwierdzić, czy jest prawdziwe. A wy co myślicie? Czy to rzeczywiście może być duch ciekawskiego psa zaglądającego przez okno? To zdjęcie zostało zrobione przez pewną kobietę o imieniu Shauna. Uważa ona, że pokazuje ono kilka zjaw jakichś zwierząt, które najwyraźniej bawią się z trzema psami. Na zdjęciu obok psów widać co najmniej dwa lub trzy dziwne kształty przypominające bawełnę, których jeszcze więcej jest w oddali. Do tego psy wydają się być bardzo świadome obecności duchów, które wydają się na nich patrzeć. Niektórzy uważają, że delikatne, podobne do bawełny kształty, takie jak te widoczne na tym zdjęciu, mogą w rzeczywistości być przejawem zmarłych zwierząt domowych, które znane są przede wszystkim z tego, że pojawiają się na zdjęciach wokół innych żywych zwierząt. Te czarno-białe zdjęcie to podobno jedyne najbardziej znane zdjęcie tajemniczego psa Blue Dog Hill. Historia mówi o bogatym żołnierzu i jego psie, którzy podczas powrotu do domu z lokalnego baru późną nocą zostali zabici przez bandytów w okolicy Port Tobacco w hrabstwie Charles w stanie Maryland. Bandyci szybko uciekli, ale szybko powrócili, aby poszukać bogactwa, które ponoć pozostawił zabity przez nich mężczyzna. Kiedy to zrobili, jeden z nich stanął przed upiornym, jasno-niebieskim psem o intensywnie świecących oczach. Duch psa patrzał na nich z góry, a bandyci zamarli. Nagle bestia wydała z siebie potężne wycie i podbiegła do nich. Mężczyźni uciekli z przerażenia i już nigdy nie wrócili. Podobno do dziś nadal widywane są tajemnicze niebieskie psy. Miejscowi twierdzą, że czasem w środku nocy można usłyszeć wycie psa, a niektórzy boją się wyjść w obawie przed spotkaniem z widmową bestią. Mówi się, że pies czeka w miejscu, gdzie przed laty zginął jego pan, strzegąc skarbu przed każdym, kto odważy się zaryzykować.
Sue Radigan z Whitehall w Birmingham w Anglii uchwyciła to niesamowite zdjęcie pewnego wieczora, kiedy spacerowała ze swoim psem Miją w lokalnym parku. Zauważyła, że Mia, która zwykle była cicha, nagle zaczęła w dziwny sposób się zachowywać i zaczęła szczekać na coś, czego jej zdaniem tam nie było. Zdezorientowana Radigan postanowiła zrobić zdjęcie na swoim telefonie, a to, co na nim zobaczyła, mocno ją zszokowało. Okazało się, że wcale nie była tam z psem sama. Zapytana o zdjęcie, Radigan mówi, iż wierzy, że pokazuje ono jakieś dwie osoby wyprowadzające psa, a jeśli spojrzycie na górę, możecie zauważyć też jakieś inne zwierzę ze świecącymi oczami przesuwającymi się po niebie. Kiedy to zdjęcie zostało opublikowane w internecie, natychmiast wywołało poruszenie. Wielu uważało, że zdjęcie to rzeczywiście dowodzi istnienia psów duchów, widzianych obok duchów ich ludzkich towarzyszy. Czy to naprawdę możliwe, że zdjęcie to uchwyciło duchy ludzi i psów na spacerze? To zdjęcie zostało zrobione na początku lat dziewięćdziesiątych aparatem fotograficznym Kodak. Zdjęcie wydaje się ukazywać ducha zmarłego kota, podczas gdy mglisty, przezroczysty kształt z pewnością przypomina siedzącego z wyciągniętym ogonem kota, to i tak znaleźli się i tacy, którzy uważają, że to nic więcej jak rozmycie albo kurz na obiektywie aparatu. Jeśli wy należycie do tej grupy, to może ta historia sprawi, że zmienicie zdanie. Otóż prawdopodobnie kot, który został uchwycony na tym zdjęciu, zmarł dokładnie w tym samym miejscu, w którym się objawił. Poza tym autorka owego zdjęcia wspomina również, że dziewczynka na zdjęciu była jej córką i uśmiechała się tuż przed zrobieniem zdjęcia, pomimo iż na co dzień chodzi smutna. Czy to możliwe, że to zdjęcie naprawdę ukazuje ducha zmarłego zwierzaka rodziny? Dajcie znać koniecznie w komentarzach. To zdjęcie zostało zrobione pod koniec lat dziewięćdziesiątych na przyjęciu weselnym w Aurora w stanie Minnesota. Para na zdjęciu twierdzi, że przez osiem lat od wykonania tego zdjęcia nie zauważyła w nim niczego dziwnego. Jednak jeśli przyjrzymy się nieco dokładniej, to zauważymy, że tuż nad lewym ramieniem pana Martineza widać dziwną, jakby psią twarz. Mężczyzna, który w tym czasie walczył z uzależnieniem od narkotyków, twierdzi, że zrobił to zdjęcie jako przestrogę przed nadużywaniem narkotyków i wierzy, że był to jakiś demon, który musiał się go uczepić. Od tej pory stale nosi przy sobie to zdjęcie, przypominając ludziom o złu, które na tym świecie istnieje. Eksperci od fotografii zbadali je i stwierdzili, że nie zostało ono w żaden sposób sfałszowane. A jakie jest wasze zdanie na ten temat?
To zdjęcie wydaje się ukazywać upiornego ducha kota. Rodzina twierdzi, że ich dom obfituje w wiele różnych zjawisk paranormalnych. Podobno zdjęcie to zostało zrobione na kilka chwil przed dziwnym zjawiskiem, którego byli świadkami, a zdjęcie wyraźnie pokazuje powoli formującą się zjawę kota. To, czy formujące się widmo jest widoczne, jest sprawą dyskusyjną, ale jedno jest pewne, drugie zdjęcie naprawdę wydaje się przypominać kocią twarz. Można wyraźnie dostrzec jego oczy, nos i pyszczek, niemal w taki sposób, jakby patrzył wprost na ciebie. A wy co myślicie? Czy to zdjęcie jest dowodem na to, że zwierzęta naprawdę wracają do nas jako duchy, czy po prostu nasze oczy płatają figla? W tysiąc dziewięćset szesnastym roku pochodzący z Anglii emerytowany inspektor Scotland Yardu Arthur Springer wykonał to tajemnicze zdjęcie. Mężczyzna twierdził, że podczas robienia tego zdjęcia w kadrze nie było psa. Jest ono bardzo często używane za jedno z najczęstszych zdjęć uchwyconego psa widma, a wielu miłośników zjawisk paranormalnych twierdzi, że dowodzi ono istnienia duchów zwierząt. Pies jest po części przezroczysty, a jego tył wygląda jak uformowany z substancji podobnej do mgły. Niemal jakby zwierzę pojawiało się i znikało w momencie robienia zdjęcia. Wielu sceptyków uważa, że przyczyną tak wyraźnego obrazu jest efekt podwójnej ekspozycji, jednak bez dokładniejszych informacji trudno jest to udowodnić w jakikolwiek sposób. To dziwne zdjęcie zostało zrobione w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku w Penrith w Anglii i ukazuje ono kota o imieniu Tinkerbell, ciągniętego w górę przez jakąś tajemniczą siłę, podczas gdy drugi kot o imieniu Bounty patrzy przed siebie. I chociaż miłośnicy zjawisk nadprzyrodzonych zgadzają się z tym, że to zdjęcie wyraźnie pokazuje coś bardzo dziwnego, to jednak są nieco podzieleni co do tego, czym tak naprawdę jest mgliste, pomarańczowe światło, które na nim widać. Niektórzy uważają, że może to być duch innego kota próbującego bawić się dzwoneczkiem. Inni myślą, że może to być złośliwy duch albo nawet poltergeist, który po prostu szuka uwagi. Pomimo dogłębnych badań zdjęcie to do dziś pozostaje tajemnicą. Dziwna tekstura światła pojawia się nawet na negatywie i tym samym zmniejsza prawdopodobieństwo fałszerstwa. To zdjęcie zostało zrobione w Benson w Arizonie. Denise twierdzi, że jechała z przyjaciółmi do miasta, ale po drodze postanowiła się zatrzymać na cmentarzu, aby się rozejrzeć. Kobieta zrobiła serię zdjęć, podczas gdy reszta grupy badała okolice. Ze wszystkich to było jedynym, które ukazało coś bardzo dziwnego. Przy nagrobku wyraźnie można zobaczyć coś, co wygląda jak pies. Jeśli przyjrzycie się bliżej jego tylnym nogom, Zauważycie, że zwierzę faktycznie stoi na zewnątrz żelaznego ogrodzenia, a mimo to widać metalowe pręty ogrodzenia przechodzące przez jego ciało. Czy to rzeczywiście może być duch psa? Jeśli tak, to co robił na cmentarzu? Czy to możliwe, że odwiedził kogoś, z kim był związany w swoim życiu? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Podobał się film? Pozostawcie kciuka do góry. Zapraszam do oglądania moich innych ciekawych, strasznych materiałów, jak i do komentowania pod filmami. Wesprzyjcie mój kanał, zasubskrybujcie, będę bardzo wdzięczna i do usłyszenia w kolejnym strasznym odcinku.